O w dupę, uwaga. Ogólnie to y, mam ogromny syf w pokoju. Tu jest kupa numer jeden, tu jest kupa numer dwa. Mam nadzieję, że nie ma żadnych gaci w obiektywie. A tu jest kupa numer trzy. To jest wyjątkowa sytuacja, że nikogo nie ma u mnie w domu. Zawsze ktoś jest. Zawsze, zawsze, zawsze. Czekam na studia i nie ma mnie tu. Już za długo żyję w jednym miejscu. Muszę, muszę w końcu się wyprowadzić. To jest chyba o wiele ważniejsze dla mnie niż studiowanie. Wyprowadzka. Chociaż wydaje mi się, że się nie dostanę. Naprawdę mam takie przeczucie. To nie tylko przeczucie, tylko takie są fakty, że ten mój wynik no nie był wystarczający. Raczej nie dostanę się na kierunek, na kierunek, na który będę chciał, ale no złożę na coś innego chyba. Nie wiem, czy, czy jest sens studiować coś, na co nie ma się ochoty? Czy jest sens studiować coś po prostu, czego się nie czuje, nie? No bo poszedłbym na jakieś zarządzanie, poszedłbym na jakieś, nie wiem, na jakąś administrację czy coś takiego, albo dziennikarstwo. O, kierunek brzmi super, ale realia są takie, że to nie ma żadnego odzwierciedlenia w tym, jaki on rzeczywiście jest. Nie mam zamiaru iść na studia, żeby przez trzy lata niczego się nie nauczyć. W dużym wyolbrzymieniu oczywiście mówię. Zawsze czegoś tam się nauczysz na tym jakimkolwiek kierunku, ale patrząc na to, że masz na to trzy lata, to zapewne mógłbyś się tego nauczyć w przeciągu, no nie wiem, roku takiej normalnej nauki. Więc jestem bardzo sceptycznie nastawiony do studiowania w Polsce, bo chyba studia za granicą tak nie wyglądają i są raczej dużo, dużo lepsze. I właśnie mocno myślałem o tym, żeby starać się gdzieś o studiowanie za granicą z myślą o języku angielskim głównie, ale no, no są czynniki, które chyba na to nie pozwalają. Pierwszym to kaska, nie? Ile tam trzeba włożyć pieniędzy, żeby wystudiować się tak porządnie? Dużo. I jak widzę nawet jakieś tam reklamy, że studiuj w Stanach Zjednoczonych czy coś takiego. Ciepło się robi w sercu, ale w kieszeni robi się, no, zimno. Powoli idziemy do przodu z tym vlogiem. Dobra, no skoro już pociągnąłem ten wątek ze studiami, to może go skończmy. No jestem fanem nauki w ogóle. Chodzi mi ogólnie o naukę czegoś nowego. Kończmy temat studiowania. Nie zdziwię się, jeżeli nie pójdę na studia i będzie to tylko i wyłącznie moja decyzja. Nie tyle spowodowane tym, że się nie dostanę na ten wymarzony kierunek, tylko rzeczywiście podejmę taką decyzję: nie. Nie chcę studiować. Będę się uczył na własną rękę, będę mądry na własną rękę. Jestem ciekaw, jak wiele osób ma takie myśli. Czy każdy już myśli o tych studiach na zasadzie, że trzeba iść na studia, czy, czy są jednak takie osoby, które myślą, nie, dobra, jebać, nie idę na studia, będę podróżować po świecie i zarabiać na własny sposób. Jestem ciekaw, jak wiele osób w Polsce tak myśli. Dużo gadam o, o przeciwnościach losu, a nie, nie lubię, nie lubię szczerze takiego patrzenia tylko na problemy. Ja staram się patrzeć właśnie zawsze na rozwiązania, ale lubię też gadać o tych przeciwnościach losów i po prostu zdawać sobie z nich sprawę. Wiesz, o czym mówię, nie? Czy nie? Co ja gadam w ogóle?
No boję się trochę o tą przyszłość. Studia są czymś dla mnie naprawdę niepewnym. Właśnie studia teoretycznie są czymś pewnym. Nie oszukujmy się, raczej na pewno po studiach jakąś pracę znajdziesz. Ale czy mnie interesuje takie życie? Czy ja chcę pracować u kogoś od ósmej do szesnastej, dostawać za to comiesięczną pensję, założyć rodzinę, dom i później umrzeć? Chyba tego nie chcę. Naprawdę chciałbym jakoś ciekawie to życie przeżyć. Tak inaczej po prostu. Chyba każdy tak myśli o życiu. Czasem tak myślę o tym w ten sposób, że ludzie wybierają sobie takie życie na łatwiznę i idą na te studia tylko dlatego, że muszą na nie iść. Tylko dlatego, że chcą znaleźć pracę i chcą po prostu sobie przeżyć to życie. I wolę chyba ryzykować do końca życia, aniżeli robić coś po prostu, co nie sprawia mi żadnej radości. Będę ryzykował i ten YouTube to też jest takie ryzyko. Może niepotrzebne, bo nie jest to mój priorytet w życiu, żeby być YouTuberem, ale jest to coś nowego, jest to coś innego, jest to coś, coś co wywołuje we mnie strach. Boję się tego, co powiedzą inni i tak dalej. I staram się tym nie przejmować. Czasem po prostu się nie da. Czasem jedynym wyjściem, żeby przestać się czegoś bać, to jest to coś zrobić. I właśnie YouTube jest tym dla mnie w tym momencie. I dlatego tym bardziej chcę to robić. Tym bardziej chcę nagrywać cokolwiek, nawet coś takiego jak to. I tym bardziej chcę po prostu pozwalać sobie na popełnianie błędów i wystawianie siebie na opinię publiczną. Tym bardziej. To jest coś, co podnosi ciśnienie, ale tak zdrowo. Nie wiem, czy wyciągnąłeś jakieś lekcje z mojego pierdolenia. Ja chyba też nie. Tak chciałem sobie po prostu pogadać, bo nie mam do kogo. Może chcesz, żebym gadał do ciebie? Powiedz mi o tym, napisz mi w komentarzu, mów do mnie Grześ. Dopiero się uczę i będę to zaznaczał, dopóki się nie nauczę. Dobra, śmieszne doświadczenie. Nagrywanie takiego vloga. Naprawdę, naprawdę śmieszne. <laughs> Jest pięknie. O, gałęzie. Damy radę. Zdążę, zdążę. <laughs> O, jeszcze kawałek. Telefon mi padnie. Zaraz padnie mi telefon. <laughs> To tu. Pięknie, po prostu jest przepięknie. Czuję się zajebiście. Było warto. Zawsze jest. Zawsze jest warto. Nie mogę się napatrzeć. To jest coś wspaniałego, naprawdę. Musisz mi na słowo uwierzyć, że jest wspaniale. Ja widzę to wszystko tymi oczami. To jest po prostu piękne. Miejsce nie jest ważne. Możesz być w mieście, możesz być na wsi, możesz być w Ameryce, w Polsce. Jeżeli jest pięknie, to jest pięknie. Chodź, Bogusz, Bogusz. Bogusz. Miśku. Daj buzi. Daj mi buzi. No i po co tu włazisz? Bogu, o nie, wyszła mu szmina. I'm just a poor boy. Freddie Mercury w słuchawkach. Spadam. Pamiętaj, że kiedyś umrzesz. I mówię ci to, żebyś nie przejmował się głupotami i tego typu rzeczami. Krytyka innych? Pierdolcie się. Bawię się zajebiście. I to się liczy.
Oh, that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I ever be, and I don't wanna miss you tonight. For shame. In the bad times I feel myself. Every breath you take.